Zachodniopomorskie Wędkowanie, Jarosław Mintus. Rozmawiać będziemy z uczestnikiem Mistrzostw Polski klubowych metodą spinningową, panem Dariuszem Wietechą. Panie Dariuszu, co to są za zawody, który dzień już pan tutaj łowi i jakie osiągnął pan wyniki?
Czy to jest drugi dzień zawodów? Są to zawody klubowe Mistrzostwa Polski, drużynowe. Startują drużyny trzyosobowe z klubów z różnych miast. Mój klub to jest Trotka z Sianowa, z nieopodal. Jest to drugi dzień zawodów. Są trzy tury, czyli trzy odcinki do wędkowania. Uczestnicy są podzieleni na trzy grupy. Każdy z zawodników zajmuje każdego dnia osobne łowisko i po prostu próbuje łowić. Na dzisiejszym odcinku na Parsęcie jestem pierwszy raz. Moi koledzy poprzednio wczoraj, akurat kolega jeden był, który osiągnął wynik, złowił kilka okoni.
A jakieś większe okazy, czy do tej pory ktoś może się pochwalić nimi?
Znaczy dzisiejszego dnia jeszcze nie słyszałem o jakichś poważnych wynikach. Słyszałem o jakichś okoniach, mi się udało złowić sandacza, niestety był niewymiarowy. Natomiast wczoraj udało się złowić, z tego co słyszałem, nawet kolegom tutaj troć w pobliżu mostu i kilka szczupaków w okolicy Zieleniowa i drobne okonie.
Czyli możemy przyznać, że zawody należą do udanych, czyli ryba dopisuje, tak?
To znaczy staramy się przechytrzyć rybę, jednak ryba po prostu jest chimeryczna i trudno jest ją złowić. Staramy się złowić po prostu co tylko możemy. Najprościej generalnie można by sądzić, że złowić jest okonia lub szczupaka, jednakże Ciężko przechytrzyć dzisiejszego dnia. Zmieniły się warunki, zaczęło troszkę wiać i padało w nocy, ciśnienie skoczyło i coś tam tym rybom nie pasuje.
A jakie przynęty? Czy jest jakiś hit może tych zawodów?
To znaczy stosujemy głównie my przynęty gumowe, to są twistery i pery w moim przypadku. Natomiast tutaj próbujemy, że tak powiem, wszystkimi metodami spinningowymi, czyli woble, błystka obrotowa, wahadłowa, poprzez wszelkiego rodzaju przynęty gumowe.
No, dziękuję za wywiad tutaj dla naszej strony internetowej i życzymy powodzenia w dzisiejszych zawodach.
Dzięki.
Jarosław Mintus, Zachodniopomorskie Wędkowanie. Rozmawiać będziemy z sędzią kontrolnym dzisiejszych mistrzostw Polski klubowych metodą spinningową. Niech nam pan powie, który dzień już jest dzisiaj zawodów i jakie wyniki osiągnęli zawodnicy startujący w tej imprezie.
To jest dzisiaj drugi dzień zawodów. W dniu dzisiejszym, z tego co wiem, to tam dwa okonki padło do 30 cm. Natomiast wczoraj największą sztuką była troć wędrowna, srebrniak. Tutaj właśnie pod mostem 56 cm to jest jak największy. No i jeden tam szczupaczek taki w granicach 50 paru centymetrów.
Dzisiaj do której godziny zawodnicy będą łowić? Przypomnijmy, że to są zawody metodą chodzoną, tak? To nie jest z łódek, tylko metoda chodzona i tutaj akurat na tym odcinku rzeki, czy są jeszcze wyznaczone jakieś sektory?
To znaczy jest sektor tam miasta i część góry rzeki. Jest to metoda na żywej rybie, także złowiona ryba jest od razu mierzona i wpuszczana z powrotem do wody. Nie ma tak jak na innych zawodach, że jest później przynoszona ryba i ważona, mierzona i ogłoszone wyniki. Tutaj po prostu złowiona ryba jest wpuszczana zmierzona, wpuszczana z powrotem do wody. Jest to tak jakby trzy rodzaje spinningowania. To jest na rzece, na akwenie stałym. No miało być jeszcze na jeziorze, ale tam z jakichś względów nie odbyło się, także że tutaj jest właśnie taka chodzona metoda. Nie?
Są tylko sędziowie kontrolni, którzy po złowieniu ryby od razu są przywoływani, zmierzona i wpuszczona do wody z powrotem.
Może pan nam powie, ile drużyn tutaj przyjechało do Koszalina czy Unieścia, gdzie te zawody się rozpoczęły?
Z tego co wiem, to jest około 120 zawodników. Nie mam pojęcia, ile to jest klubów. No ale mówię, że gdzieś koło 120, bo tak jest po 30, 40, znaczy po 40 członków każdego dnia na tym odcinku łowią.
No nic, dziękujemy za rozmowę i życzymy połamania kija.
Dziękuję.